Praca poza Tatrami, no to praca poza Tatrami to ja mam w chałupie, bo cztery krowy są, jałówka, jakieś i ciele, także rano wstaję w czas, jeszcze zaćmy. Trzeba robić siło, porządzić, posługować koło bydła, wygnać na kawałek, pasem krowy od maja do Sićkich Świętek, jak Pan Bóg do pogodę i trawy jest dość, także pół roku są w stajni, pół roku są na polu. Wieczór trzeba zegnać, wydoić, rano, wieczór, bez lato nakosić, także umiem jeszcze robić inne rzeczy niż robota w parku. Natomiast prawdę powiedziawszy, tak jakby mi kazał kto płytki kłaść albo jakie inne dziady robić, to by nie dał rady chyba, bo nie umiem. No. Umiem ino to, co umiem w parku i to, co umiem na gazdowce, co się nauczył i to umiem robić. Ja się w parku wziąłem stąd, że skończyłem technikum leśne, zawsze chciałem pracować w lesie. Przyjąłem się do parku i od razu dyrektor Byrcyn skierował mnie do obwodu ochronnego Morskie Oko i tak już tu zostałem, jak siedzę tu już 25 roków. 2 lata temu zostałem tu leśniczym, jest jeszcze dwóch podleśniczych, Wojtek Łukaszczyk, Staszek Dziadoń i od marca mamy strażnika Wojtka Gąsienicy-Roja, także nasz Sztyrek obchodem żaby się zajmuje, Wojtek obchodem pięć stawów się zajmuje, Staszek Dziadoń, strażnik Wojtek Roj jest bez obchodu, no a ja koordynuję tę pracę, zresztą staramy się zawsze na patrolach być w dwójkę, bo to jest i łatwiej we dwóch, czy przy interwencji, czy przy obserwacji, co dwoje oczu to nie jedno tak gadają, to się i widzi, jeden to, drugi tamto. Staramy się łazić w dwójkę, jak się do jest raźniej. Z lasem jako takim, tak jak to było nauka w technikum leśnym, czy sztuki leśnej, rębnie, trzebieży, czyszczenia, to tu za bardzo tego nie ma poza obalaniem drzew niebezpiecznych. Są taternicy, są trzy schroniska, jeden pawilon gastronomiczny, także więcej roboty z obsługą ruchu turystycznego. Ale jak się chce do lasa wleźć, zwierzynę poobserwować w górach wysoko, kozy, świstoki, to sićko jest, bo to jest leśnictwo, co jest prawie 1500 metrów przewyższenia, Dolina Białki, no to jest las. Także można sobie tutaj uwidzieć różnych ciekawych rzeczy dość. Wydaje mi się, że Morskie Oko to jest najpiękniejsze leśnictwo w parku.